Na lodowisku.
No hello, tutaj Purpose, są ze mną.
Leo się mam.
<laughs> Into the face, D H.
Ej no! To was nie przedstawi i nikt nie będzie wiedział, kto gra.
No dobrze. No to my jesteśmy anonimowymi graczami.
No. Taki tam pan w garniaku i pa, pa, pani diablica z wyglądu.
Z włosami do...
Tak, z, z...
No dobra.
Ech, gramy sobie w Evolution.
Y, Evolution i zno, znowu, znowu ich złoję. No przecież to już... Przecież to, czy, to, czy to już nie jest nudne?
Nie, nie, nie! Ej, pierwszy raz gramy w trójkę, to my cię złoimy.
Ja myślałam, że nie na serio zacząłeś, Marcin.
<laughs> Proszę?
Ja myślałam, że ty tak nie na serio zacząłeś, Marcin.
Nie no, na serio.
Okej.
Znaczy ja już mam pierwszą ewolucję, nic, nie chcę wam nic mówić, nie?
E...
Ale... Pozdrawiam!
Ostatni będą pierwszymi.
Tak, tak. Wiesz co, słyszę to jakoś za każdym razem.
Ej, bo ja tutaj, bo ja mam lagi. Ja wiem, wiem, nie, nie wierzycie.
Może zapomniałam przycisku do ewo- ewoluowania.
Mhm. Do ewoluowania.
Ej, no.
Ona zapomniała przycisku do ewoluowania.
Jezus Maria! Ej, ja nie jestem...
Dobra.
Ja nie jestem w stanie tutaj funkcjonować.
Ale mam ewolucję już.
Znaczy którą? Bo ja już drugą mam, nie?
Co?
E?
<laughs> Wspaniale.
Dzięki, Kiciuś.
Ja muszę na chwilę nagrywanie wyłączyć.
Dzięki, Kiciuś.
O, posypał się.
trzy, dwa, jeden, go.
<laughs> A dopiero teraz je włączasz?
O, żeż ty w dzwoneczek.
Dlaczego to nie działa? Dobra, udało się.
Dobra, dobra, spierniczam, spierniczam, spierniczam przez wodę.
Ja jestem już yy, tym pajączkiem. Haha.
To fajnie. A ja, ja co, co jest trzecie?
What the...
Aha, ja już jestem creeperem.
Ej, bo u mnie tutaj golem lata.
O, a de, de, deszce dobrze idzie.
Ej, bo, bo, bo ja mam lagi.
<laughs>
Jak zawsze. Tak, tak, tak. Jak zawsze złej baletnica. A przed chwilą mówiłeś, że masz super internet. Widzisz? To, bo to u ciebie to jest po prostu zależy od tego, y, z kim rozmawiasz. I, i o czym rozmawiasz.
No, no tak. Jakoś jak rozmawiam z Martyną, to wszystko jest w porządku.
Y, a ja już jestem, co jest? Aha, jestem tym, no, y, slime'em. O.
Ja jestem cre- creeperem.
Wygram to, wygram to, wygram to. Ta cholerna wiara dodaje mi sił.
Nie wygrasz tego. <laughs> Nie wygrasz tego.
Kurde, no kto mnie zabił? Kto mi w plecy wbił? Decha, ty gnoju!
Dzięki.
Mały. Kurna, wykorzy...
Ej, no bo... Jezus Maria! Uciekam przed pająkiem.
No i bardzo ci dobrze. I bardzo ci tak dobrze.
Uciekam przed... Ale ej, uciekam przed pająkiem, on mnie goni, a ja dostaję w ryj.
Nie, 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 nie!
Przepraszam. Czyżbym miał piątą ewolucję, czy by był kurczaczkiem? Widzisz, Decha, przez ciebie musiałem się zemścić na Quer. Pogadacie sobie później o tym. <laughs> To, to jest wina Dechy tak naprawdę, wiesz, Quer, że, że się na to zemściłem.
Co jest na dechy?
Ej, bo... Będzie, będzie na nagraniu, że, że ja mam lagi i...
Nie będzie.
No bez jaj, bez jaj, no proszę, no proszę.
No chyba ty.
Kurde, kto mnie... Ja piórkuję, no przecież gość już miał ledwo, ledwo życia, no. Był ledwie, ledwie ciepły.
Dobra. Olewamy wszystkich, szukamy Purposa.
Jestem slime'em.
Musi Martynka wygrać.
No kurde, ty tylko jest jakiś nieśmiertelny, no przecież ty, jak, jak tu pokonać tym kurczakiem? No dostał ode mnie serię chyba z piętnastu strzałów na ryj i dalej sobie stoi, nie? Czujesz?
Cześć!
Cześć.
Nie!
Nie daj, nie daj się zabić, gdzie jesteś?
Nie! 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 Daj, Purposa zabij!
Widzę go.
On ewoluuje! Purposa zabij! Nie!
Dziękuję wam, dziękuję. Gdzie dwóch się bi...
Nagrałem jego...
Gdzie, gdzie Decha z Quer się biją, <laughs> tam Purpose korzysta.
Ej.
Mm. Jeszcze.
I wiecie, to tak, taka sytuacja, gdzie jest ręka, gdzie jest ręka, gdzie jest noga i potem no Purpose ewoluuje, no nie? Tam, za mnie bij mnie, bij Purposa, gdzie jest Purpose? Purpose ewoluuje, Purpose ewoluował.
O, paintballe dostałam. Dobrze, że nie melony znowu.
Wiecie, w, tak, w takiej głupiej y, kreskówce to by było takie, jak się uderzacie głowami kilka razy, bo próbujecie w tym samym kierunku pobiec, po czym biegniecie mnie szukać. Taka wizja. <laughs> Co tam u was słychać?
Oj. Cudownie, wiesz?
Y, idę sobie chyba wziąć Quick Evolvera.
Ładna pogoda.
<laughs> Ej, ale to już jest nudne, nie?
Co jest?
To już jest nudne.
No, powinnam ja wygrać.
To zagraj...
Weźmy, zróbmy sobie taki sojusz, że ja wygrywam.
Dobra.
<laughs>
Dobra, to robimy sojusz, Quer.
<laughs> Ej no.
Okej?
Okej.
Kiciuś, proszę cię.
No, to zrobimy sobie sojusz. Square. Decha, ty też chcesz być w sojuszu?
A mogę?
No pewnie.
Tak, i przez ten sojusz rozumiem, że będę ginął i dawał wam fragi.
No pewnie! <laughs> Czego ty się spodziewałeś?
No. Internal exception. Java I O.
Jest, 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 jest.
Mamy problem.
Co, wywaliło cię znowu?
Tak.
Marcin?
No.
A nie, dobra. Bo przez chwilę cię nie było widać na tabie.
Mhm. Mhm. No bo ja mam cheaty, nie? To ty nie wiedziałaś?
Mhm. To jest cały problem z tobą.
What the fuck? Co mnie odrzuciło? Ale mnie coś kurde wywaliło.
Plus czyjaś.
Co to co?
Jak ktoś ewoluuje, jest tym jajkiem i się zewoluuje do końca, to cię odrzuca.
To to... No, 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 gdzieś tam o tym słyszałem.
Dobra, ej.
Ktoś tu ma kilały.
No to no poczekaj chwilę, musimy skończyć rundę chyba, nie?
Nie, ja chciałem wam tylko powiedzieć, kochani, że mnie wywaliło.
No przecież już to wiemy. Tylko że musi...
Może kiedyś się taki...
musi...
Kiedyś się taki arogancki zrobiłeś.
Ja arogancki? No co ty godos?
Ty mnie zabiłeś?
Nie, ja cię nie zabiłem, tylko jakiś niebieski.
A ty pomogłeś.
No bo dałabyś się zabić elegancko, to byłoby, by, byłoby inaczej. A nie, że muszę cię w ten sposób zabijać teraz.
No! Ej, ja, ty, ja teraz miałam laga.
Dobra, dobra. <laughs> Decha. Zaraz kończymy tą rundę, to wyjdziemy do lobby i jeszcze raz zaczniemy, spokojnie.
Tak. I zagramy w Master Builders.
Nie, bo gramy w Evolution, więc raczej nie zagramy w Master Builders.
No. Nagramy nowy odcinek i zagramy w Master Builders.
No raczej nie bardzo. <laughs>
Zakład?
No to grajcie!
<laughs>
Ej no, nie bądź.
Master Builders jest w poniedziałek, a my nagrywamy odcinek na, na piątek.
No to właśnie, no to nagramy od razu na poniedziałek.
E, no nie.
Dlaczego?
Bo już jestem umówiony z kim innym na nagranie.
Dobra, y, na które nagranie Master Builders?
Pomija- pomijając to, że czekał na ciebie dwie godziny.
No właśnie.
Mm.
Nie czekał, napisałem mu, że będę...
Kurna, czterech się obok mnie, obok mnie lało, nie? Jestem slime'em. Czterech się obok mnie lało. Nikt nie zauważył, że, że ewoluuje na kurczaka. Są nieźli. Tyle ci powiem, tyle, tyle wam powiem.
Może lubią zagrożenie.
A ja jestem dalej tym.
No, to ja już zginąłem. Dobra.
Ja jestem dalej, jak to się nazywa?
Golemem?
Mhm.
To dobrze ci idzie.
Mhm.
Ej, to smutne, bo ja tylko raz w życiu byłem kurakiem.
Nie zasługujesz najwyraźniej na to, żeby być kurakiem!
Nie!
Nie, kurde! Zabiłem cię?
<laughs> Nie.
Ja piórkuję.
Zabiłam trzech.
A powiedz mi, a, a dużo ci życia zostało?
Czterech! No, ponad pół. <laughs>
No to kurde, to ten kurak strasznie słabo wali, muszę ci powiedzieć.
No strasznie słabo wali. Bo jest najsłabszy. Żeby miał najtrudniej.
Internety szwankują, nerwy mi się już psują, Purpo z Martynką sobie nagrywają.
Zabijmy go. Ale jego! Nie mnie!
Mnie dzisiaj znowu olewają.
Dziękuję, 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 ale to naprawdę był zaszczyt.
Hmm.
<laughs> I stanowiło to zagrożenie, znaczy problem dla mnie. Yy, no dobrze, już po ciebie, Decha, idziemy. Nie olewamy cię, przestań wymyślać. Normalnie desie, kurna, aforyzmy.
Jest naszym najlepszym przyjacielem.
Ale nie, nie gramy w, nie gramy w Evolution, bo, bo to mnie nie lubi.
Ja mam lagi i nie jestem w stanie was dlatego pokonać.
No. Dobra, y, mamy jeszcze jedną rundę do zagrania. Gra się z nami, czy nie gra się z nami?
Tak.
No to...
Gram. Tylko ja tego już nie nagram, bo... bo nie.
Dlaczego?
Które, które lobby?
Y, już ci mówię.
Wyjść.
Czwarte.
Nie mogę wyjść, poczekajcie.
No ja musiałem wyjść, wiesz, przez ten, no coś się, coś się z rympem poliło.
Mhm.
Wow, tutaj jest Wither, który jeździ na białym koniu. Za tobą, Decha.
W ogóle wiesz, wiesz, Marcin, że możesz sobie elfy zbierać?
O.
Co mogę sobie zbierać?
Znaczy do elfów możesz sobie chodzić i one czasem skrzynki dają i możesz sobie zrobić opening.
Do jakich elfów?
Do elfów na Minecrafcie.
Patrz, tu masz Bradley the Elf.
Jak mówicie naraz, to was nie rozumiem. A, tu są. Dobra, widzę. He!
Naciśnij na niego. Co, dos- co dostałeś?
Yy, one ancient chest.
No i masz skrzynkę.
<laughs>
A to dobre czy, czy, czy złe?
I one są po... To dobrze, możesz ją otworzyć, tam mogą być na przykład transformacja w świnie.
I sobie otworzyć. Nie działa mi Mineplex.
A gdzie one są, te skrzynki, co ja je mogę otworzyć?
Yy, na rogach yy, tego.
Tutaj, o, dobra, widzę. Yy, ten, no ale ten ancient chest to jest fajne, czy nie?
Nie wiem.
To jest ta, taka środkowa skrzynia.
Aha, czyli średnia.
To jest, wiesz, jakbyś szedł sobie do sklepu i nagle pięć zeta.
Yy, czwórka, Quer.
Co?
Czwarty.
Wiesz, bo mi Mineplex nie działa.
Dobra, czyli tą rundę nagram tylko z Dechą, tak?
<laughs>
Znaczy...
Nie, no z wami nagrywać to normalnie jest jakiś Meksyk.
Nie, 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 damy radę, ja się nie jestem w stanie ruszać, ale to nic. Założymy sojusz.
Ja piórkuję!
To wiecie co, nagrajcie, bo,
Będę ci mówił, gdzie jesteś, będziesz przychodził, nie...
bo mi to nie działa.
No dobra, no to ja idę, idę z, z Dechą tylko w takim razie.
No co, no, od...
Rany Julek.
Odcinek wspólny, odci... znaczy runda wspólna, runda z Martynką, no i runda ze mną.
Normalnie youtubery się zebrały do kupy. Zusammen.
O!
Minuta do startu.
Ojo.
Yo ho in the battle of Rum.
Bo mi działa teraz Mineplex.
<laughs> Żartujesz, prawda?
<laughs> Nie.
No to jest tutaj, gdzie... No to szybko leć do Evolution i tutaj, gdzie jest dziesięciu graczy w tym momencie.
Poczekaj, osiem minut reklam.
Aha, osiem sekund chyba.
Ej, wy jesteście na Evolution?
Tak, ty... <laughs> Ty też jesteś, wiesz?
Nie, ej! Przy mnie ty otwierałeś skrzynkę.
czternastu graczy.
czternastu?
piętnastu.
To ja widzę max osiem, dobra.
No to wychodzimy. Zresztą, no, D, znaczy D H... Y...
Ej, u mnie, u mnie przy mnie ty skrzynkę otwierasz.
<laughs> Nie no dobra, wychodzę i jeszcze raz wchodzę, bo to przecież, no to, to normalnie. To norma... Dobra, które lobby, Martyna?
Drugi odcinek, ja jestem na lobby dwa.
Yy, D H? Na którym jesteś lobby?
Ja jestem w party, ja jestem w party z tobą.
A nie, nie jesteś już.
Nie jesteś na drugim lobby, co ty gadasz? Ja jestem na drugim i cię nie ma.
Y, U mnie wszyscy jesteście offline.
Q R, a weszłaś na E U Mineplex czy na mineplex kropka com?
Poczekaj.
Ej, Purpose.
Co?
Wrzuciło mnie właśnie teraz do gry.
<laughs>
I ty, i ty tutaj jesteś.
To dobre. To na jakie weszłaś w końcu?
Jednak psu.
Bez E U? A teraz jesteś na E U, czy nie, mo- czy nie, czy nie możesz wejść?
Mogę.
Możesz?
Graj. Grajcie, nie mogę.
Ale wiesz, że już każdy jest z nas osobno, bo D H jeszcze mnie widzi w grze. Eee, <laughs> ja na ciebie czekam w lobby.
A nie możesz bić na normalny Mineplex?
No mogę. D H wbij na normalny Mineplex.
No, Hypixel.
<laughs> Nie Hypixel Mineplex.
No, czytam nazwy serwerów, odczep się ode mnie.
Jestem na drugim lobby.
Dlaczego?
Na którym?
Na drugim.
Na którym? Poczekaj.
Tylko nie mów mi, że akurat wbiłaś na E U.
Nie, nie mogę bić na E U.
Dobra. D H.
Jestem na czwartym.
Kolega zaraz do nas dołączy.
<laughs> I sobie odejmuję.
Spróbuję.
<laughs> Jezus. Nie, ten odcinek będzie się nazywał e, Przygody plus trochę Evolution. Przy, przy, przygody youtuberów.
Nie. Ej, nazwij, nazwij go jak za starych dobrych czasów.
To będzie w nawiasie w takim razie.
Już jesteś?
No to ja jestem na lobby czwartym, zegarek mi nie działa.
Ale na drugie wejdź. Aha.
Próbuję.
<laughs>
Czy jesteś na mineplex kropka com czy na E U mineplex kropka com?
Kom.
No
Odczepcie się ode mnie.
Ej, bo mi się zbagowało teraz przez ciebie, no.
Ja się popłakałam.
<laughs> To szkoda, że nie nagrywasz z kamerką.
Ej, Marcin, ty to nagrywasz, prawda?
Tak, oczywiście, że tak.
To dobrze. Ale co się stało?
Ale Wojtek, kto, komu, komu działa gra?
Jak... Woj Wojtek, jak... To, to jest coś na zasadzie Wojtek, jak się nazywasz? Wojtek.
Ej, dobra. Zrobię pewną zakazaną sztuczkę.
Komu działa gra?
Mi nie.
Tobie jeszcze działa?
Mi cały czas działa.
A mówię, że ci się ścięło.
A nie, spokojnie, to wiesz, to... Dobra, czy my coś gramy, czy my kończymy ten odcinek? Bo wiecie co?
No my gramy.
Bo od ostatnich pięciu minut generalnie y, macie problemy.
Ja nie mam.
Ej, nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Dobra, mam wchodzić.
Czekać na ciebie?
No wchodź na drugie lobby, jeżeli jesteś w stanie.
Ej.
Na mineplex kropka com.
Mam...
Bez E U. Ale z kom na końcu.
<laughs>
Ej.
<laughs> No co?
Dobra, jest, to to.
Przepraszam, czknęło mi się.
Już? Ej, bo ciebie nie ma.
Dobra, czekaj, czekaj.
Dobra. Jestem...
Dobra, wiecie co? Ja sobie pójdę pograć w piłkę nożną w tym czasie.
Jesteś?
No jestem na lobby trzydziestym drugim. Zobaczymy, jak działa zegarek. Naciskam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
Czekaj, bo to nie
No dobra, czy już y, ci się udało, Decha?
siedem na osiem na dziewięć na
<laughs> Dobra, wiecie co? Ja bym proponował zakończyć na tym odcinek. To naprawdę będą przygody plus trochę, y, trochę Evolution w nawiasie, jak za starych dobrych czasów.
dwadzieścia siedem i odpalił się zegarek.
O! <laughs> A, a to ty w Master Builders chcesz grać w takim stanie? Nie, no dobra.
Ej, nie, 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 dobra. Dzi- dzisiaj to nie wyjdzie, no ale dzięki.
Dzięki serdeczne za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i trzymajcie się.
Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobry internet.
<laughs> Cześć.
Na razie.